Serdecznie dzisiaj po raz drugi. Tak się akurat złożyło, że w trakcie poprzedniego live'a nie udało zrobić się premiery Anchoru. Nastąpiła ona dosłownie dziesięć minut później, jak skończyliśmy, więc teraz pokażemy sobie, jak ten protokół działa i jak wykorzystywać go do zarabiania pieniędzy, które na razie wyglądają dość godnie. To oczywiście się z czasem zmieni, czasem będziemy zarabiali coraz mniej, ale jest potencjał, że przez przynajmniej parę tygodni tutaj będzie można dobrze zarabiać. Na starcie prośba do Was o feedback, jak mnie słychać, bo czasami bywam przesterowany, więc dajcie mi znać, czy jest w porządeczku i jak tak, to będziemy sobie za chwilkę zaczynać. Pokażemy, jak wykorzystać Anchor Protocol, nowy wynalazek z ekosystemu Terra do zarabiania godnych pieniędzy kilkuset procent w skali roku. Dziękuję Ernest i Dirpen za feedback, że jest ok z głosem, więc udostępniam ekran i bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy. Dla przypomnienia, czym jest w ogóle Anchor, app anchor protocol kropka com. Jest to nowy projekt DeFi'owy na blockchainie Terra, blockchain Terra napędzany przez token Luna, w którym to z jednej strony mamy możliwość wzięcia lokaty dolarowej na stałe oprocentowanie dwadzieścia procent rocznie. Tu się jeszcze cyferki nie zgadzają, ale oni piszą, że to jest normalne, więc wierzymy na słowo, że tak jest. Dzisiaj to nas lokaty nie interesują. dwadzieścia procent rocznie, jeśli chodzi o ofertę dla ludzi spoza krypto, jest super. Dla nas też to będzie fajne miejsce, jak będzie już bessa, wyjmiemy mnóstwo stablecoinów z sprzedaży krypto, to fajnie je tutaj sobie na dwadzieścia procent rzucić. Na razie są lepsze okazje i z tych lepszych okazji będziemy sobie korzystać. I skąd bierze się to dwadzieścia procent na lokacie? Ponieważ inne osoby, będziemy nimi my, mogą umieścić swoje tokeny Luna w depozycie. Tak naprawdę token Bonded Luna, czym on jest, zaraz sobie opowiem. I w oparciu o ten depozyt są w stanie wziąć pożyczkę w wysokości do pięćdziesięciu procent wartości. I co ważne, ta pożyczka spłaca się z jakby sama, mianowicie z tego, w jaki sposób z nagrody ze stakingu, które trafiają do tej Bonded Luny, to ta część nagrody stakingu trafia do puli protokołu, z czego większość ląduje właśnie na lokatach, stąd te wysokie odsetki. Pozostała część trafia do systemu rezerw na wypadek, gdyby nagrody ze stakingu spadły na pewien czas, to musi mieć górkę, żeby wyrównywać do tego stałego poziomu, bo obietnica Anchora jest taka, że umieszcza swój kapitał, swoje stablecoiny, swoje U S T na stałe oprocentowanie. A trzecia partia trafia do posiadaczy tokenów Anchor i do tych, co będą aktywnie partycypować w Protokole. I teraz co my tutaj y, chcemy zrobić? My chcemy y, zarabiać. I to też widzimy, że możemy zarabiać na stakeowaniu tokenu governance pięć procent. Pozwolimy sobie ten temat odpuścić. Y, ja też zarabiam już na puli płynności na TerraSwap y, token Anchora do U S T. Tutaj mamy niecałe siedemset procent. No i pożyczanie U S T, czyli zastawianie Luny i pożyczanie pod to U S T. I na tej pożyczce możemy zarobić w tokenach Anchoru dziewięciokrotność wartości tej pożyczki, czyli ponad cztery razy tyle, co może trzy, kilkakrotność tego, co umieścimy wartości Luny w protokole. I to właśnie będziemy chcieli zrobić. Ja już wrzuciłem sobie wcześniej drobne kwoty. Widzimy, że to cały czas spada. Dlaczego? Ponieważ ludzie dopłacają tutaj swoje tokeny. I teraz jak my umieścimy w zakładce bond nasze luny, to te luny wylądują, to niech nam zniknie, te luny wylądują u stakerów. Wybieramy sobie walidatora i nasze luny stają się bonded lunami, trafiają do walidatora i tam, co jest ważne, działa ten dwudziestojednodniowy unstaking. I jak my potem będziemy chcieli wyjść z Beluny do Luny, idziemy do zakładki Burn i tu zamieniamy tą naszą Belunę na Lunę, ale ten proces trwa właśnie dwadzieścia jeden dni, chyba że mamy tę opcję Instant Burn, który podejrzewam, że pod spodem wykorzystuje TerraSwap. TerraSwap, czyli to jest D E X Uniswap dla Terra, gdzie widzimy, że jest takie coś jak para Luna Beluna i możemy sobie je zamieniać. I co jest ciekawsze, na chwilę obecną to ta stakeowana Luna jest droższa niż ta zwykła. I co to oznacza? To to, że jak cena Luny będzie dla nas na tyle duża, że chcemy ją sprzedać, to my możemy w dowolnym momencie wyjść z tej Beluny do, do prawdziwej Luny i sprzedać ją na rynku. Tu może być jakiś premium, ta, ta cena może być odrobinę niższa, ale de facto możemy sobie wyjść i, i to spieniężyć i to jest super zaleta. To jest coś, co sprawia, dlaczego ja będę robił to, co robię. Gdybym takiej opcji nie miał, gdybym musiał czekać dwadzieścia jeden dni jak w normalnym stakingu, aby wyjść z pozycji, to bym po prostu dodatkowego kapitału w Lunie nie umieszczał. Dobra, to teraz właśnie chcemy sobie z, zmintować z moich lun. Wrzucimy sobie sto dwanaście lun. Beluny, czyli bond Luna. Wybieramy jeszcze raz walidatora. No i po prostu sobie mintujemy.
I to właśnie będzie stokenizowana forma mm, stakingu Luny, tak to można by w sumie nazwać. Yy, czekamy na potwierdzenie. No i oto jest, super. Yy, I teraz możemy pójść do zakładki Borrow i sobie yy, zastawić. Yy, ja wcześniej zostawiłem dwanaście belun i teraz tu mogę sobie albo wypłacić to, albo dopłacić więcej. Oczywiście po to zrobiliśmy nowe, aby dopłacić. Wszystko wrzucamy. I tu właśnie mamy pokazane guziczki bezpieczeństwa i maksymalnie możemy wziąć pożyczkę pięćdziesiąt procent. Sugerują, że safety jest trzydzieści pięć. Ja wezmę prawie pięćdziesiąt. Czy nie mogę? A, muszę to zrobić deposit. Yy, trochę nie rozumiem, skąd te, są te cyferki. Jeszcze raz sobie to wejdziemy. Provide. A, okej, bo dobra, bo teraz nie biorę pożyczki, tylko yy, zastawiam yy, beluna. Okej, to za bardzo się pospieszyłem. Po prostu to jest informacja, że po moim zestawie yy, znacząco spadnie mi wykorzystanie yy, protokołu. Potwierdzamy transakcję. Coś transakcja mi się nie chce zatwierdzić. Nie wiem, czy to się zatwierdziła, czy nie. Spojrzymy sobie jeszcze tutaj w... A no właśnie, tu sobie dać submit. I transakcja nam, nam nie pykła. Więc yy, jeszcze, jeszcze raz. Nie wiem, czy to, że mamy poniżej tego współczynnika, to nie jest jakaś wartość progowa minimalna, więc pozwolę sobie na razie dopłacić trochę więcej. I teraz yy, zobaczymy, czy wszystko pójdzie w należytym porządku.
No nie idzie, kurde, nie wysyła mi tej transakcji na Ledgera, już kiedyś miałem tego typu problem. Porozłączam to, połączę jeszcze raz i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Dajcie mi chwilkę na odpalenie jeszcze raz Ledgera. Spieszę się i się pomyliłem z pinem, więc muszę być ostrożny, żeby się nie pomylić po raz kolejny. Poszło, idziemy do Terry i mam nadzieję, że teraz nam to wszystko pyknie. Chcemy dodać więcej y, beluny, aby móc y, wziąć więcej kredytu. Ok, widzę transakcję, więc mam nadzieję, że teraz wszystko się uda bezproblemowo. No nie, ja tu się znowu rozbijam, kurde, na approve. On nie umie tego potwierdzić. No niestety, złośliwość rzeczy martwych, więc może to mówię po prostu z boku, anuluj to. W każdym razie, tutaj sobie dostarczamy beluny i się zwiększa nasza moc pożyczkowa. Ja w tej chwili wykorzystuję swoją w siedemdziesięciu jeden procentach i jak mogę wykorzystać ją bardziej? Po prostu biorę pożyczkę. I tutaj mam właśnie informację o tym, ile mogę sobie jeszcze pożyczyć tego U S T. Oczywiście w dół nie mogę zejść, ponieważ do tego służy inna opcja. Tu mogę się jeszcze dopożyczyć. Proceed i mam nadzieję, że u Was to wszystko sobie zadziała. A ja bym chciał spłacać, to spłacam sobie to, to tutaj. I teraz, co jest ważne, to jest właśnie zakładka governance'u, gdzie będziemy sobie mogli oglądać nasze przychody z tego tytułu. Tu jest pool płynności, a to jest naszej pożyczki. Tu nam cały czas regularnie ten przychód rósł i jak uznamy, że nam wystarczy, kurde, nie pokażę tego, bo ten ledger tutaj Na tej transakcji odmawia posłuszeństwa. Trudno. W każdym razie tu mamy guzik Claim All Rewards i po prostu z wszystkich naszych puli odbierze nam tokeny Anchora. No i od nas zależy, co chcemy z nimi zrobić. Możemy na przykład je sobie sprzedać. Mamy tutaj TerraSwap. Eee, czy mamy też e, TerraStation, gdzie również mamy opcję do dokonania swapów, albo możemy uznać, że e, chcemy dopłacić na przykład do puli płynności. Mamy taką opcję, tylko najpierw musimy je tutaj wrzucić, a potem je zastejkować. Są dwa kroki, pamiętajmy, najpierw dostarczamy, a potem w drugiej zakładce stejkujemy, albo po prostu stejkujemy je w protokole jako token governance. Teraz pytanie do Was, czy macie jakieś pytania, czy to jest jasne, czy przez problemy techniczne nie udało mi się tego wszystkiego Wam wyjaśnić. O, sugestia, żeby też może po prostu przeładować stronę, to też nie jest głupi pomysł, ale to jest też problem na tym ledgerze, w ogóle się zawiesił, nic tam nie działa. Jak to mówią, do diaska, więc yy, dajcie mi znać, czy to, co to powiedziałem, jest w miarę jasne, czy ja to muszę jeszcze jakoś może raz yy, poopowiadać. Przy próbie stakeowania na Luna Station też kilkakrotnie musiał robić transakcję, żeby przeszła. Yy, git, jasne. Dobrze, dobrze, że przynajmniej to jest jasne. I teraz yy, tutaj te wszystkie procenty będą nam malały i więcej ludzi będzie wpłacało środki. Oczywiście, jeżeli będzie token A N C rósł na wartości, czego sobie wszyscy życzymy, to te procenty będą rosły w górę. To jest dokładnie tak samo jak na Mirrorze. Im więcej ludzi mieszcze kapitału, tym ta sama pula tokenu jest dzielona na większy kapitał, więc my za pojedynczego dolara dostajemy mniej, ale jeśli token zyska na wartości, to to wszyscy zyskujemy więcej, więc yy, gorąco zachęcam do eksploracji tego ekosystemu. Przepraszam za problemy techniczne, mam nadzieję, że było to w miarę zrozumiałe i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na pewno widzimy się w niedzielę o trzynastej na webinarze o tym, jak lądować na Księżycu, czyli jak wychodzić z zyskiem z krypto i co potem robić z tym zarobionym kapitałem. Dzięki za uwagę, do zobaczenia.